Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za przybycie. Mamy bardzo ciekawe, bardzo dobre wieści dla radomszczańskiej siatkówki do przekazania. Siatkówki, która jest dyscypliną sportu tu w naszym mieście bardzo młodą, bo razem z Mirkiem Tratwińskim zaczynaliśmy budować tą drużynę trzy lata temu i wtedy, kiedy jeszcze trwała pandemia, kiedy wszyscy byliśmy jeszcze zamknięci w domach, nawet w marzeniach nam się nie śniło, że ten projekt może zyskać tylu przyjaciół, tylu chętnych do, do budowania tej drużyny. Dzisiaj możemy powiedzieć śmiało, że Volley Radomsko, Medprim Volley Radomsko jest projektem, jest drużyną, która ma wielu przyjaciół, wielu życzliwych ludzi, którzy wspierają tą drużynę, bo jest ona częścią społeczności radomszczańskiego sportu i widzimy to na każdym meczu, który się odbywa w hali miejskiej, tej słynnej szóstce. Te mecze są niezwykle emocjonujące, wielu kibiców. No i budowa zespołu męskiego pociągnęła za sobą również budowę zespołu żeńskiego, ale przede wszystkim budowę Akademii Siatkarskiej. To też jest pewien ewenement, bo jesteśmy chyba jedyną drużyną albo jedną z niewielu drużyn na takim poziomie funkcjonowania, która ma również akademię, bo chcemy właśnie w te dzieciaki inwestować. Wierzymy w to, że te dzieciaki będą w przyszłości zajmować się sportem, będą chciały również budować tą kulturę organizacyjną Volley Radomsko. Wierzymy w te dzieciaki, chcemy, żeby one również te wszystkie etapy rozwoju sportowego, osobowego, emocjonalnego razem z tą drużyną rozwijały. I chcąc to tempo rozwoju Akademii dla dzieci, dla tych naszych najmłodszych utrzymać, zaczęliśmy szukać, starać się o partnera, który byłby w stanie nam to pomóc, byłby w stanie doinwestować po prostu tą, tą dziedzinę sportu w Radomsku, czyli sport, czyli tą siatkówkę dla dzieci. Dzisiaj w Akademii Volley Radomsko mamy około stu, ponad, ponad sto, ponad sto dzieci i mało tego, mamy coraz więcej chętnych, więcej dzieci chce brać udział i rozwijać się w siatkówce.
Ponad, ponad sto, ponad sto dzieci.
Bo wiemy, że jest to bardzo fajny, atrakcyjny sport. Nie, nie dziwi, nie dziwi każdego fana siatkówki to, że, że dzieciaki chcą również brać udział i rozwijać się w tej dziedzinie sportu. Dlatego z wielką dumą i Przyjemnością chciałbym ogłosić, że uzyskaliśmy partnera, sponsora. Jest to, sponsorem jest P K N ORLEN, Fundacja P K N ORLEN, która będzie przez najbliższe dwa lata naszym partnerem, który sponsorem przede wszystkim, tytularnym sponsorem Akademii Volley Radomsko. Jest to ogromny sukces dla, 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 dla naszego zespołu, ogromny sukces przede wszystkim dla wszystkich tych dzieci, które będą miały szansę w profesjonalny sposób rozwijać swoje pasje i swoje marzenia. Z tego miejsca chciałbym podziękować władzom klubu Volley Radomsko za niesamowitą robotę, kapitalną robotę w rozwoju siatkówki w Radomsku, tą pasję, która, która nieustannie nas napędza. I chciałbym oddać głos tutaj panu prezesowi Mirkowi Dratwińskiemu, który jest jednym z no, odpowiedzialnych za, ten, za, za to zamieszanie, jeden z odpowiedzialnych za budowę Akademii Volley Radomsko.
Dziękuję. Ja chciałem, <laughs> o, oczywiście. Szanowni Państwo, nie ma z nami oczywiście dzisiaj też twórcy i, i, i prezesa, pana Pawła Kowalczyka, który rzeczywiście razem z nami tutaj od początku to wszystko budował. Jak wiecie Państwo, zajęliśmy drugie miejsce w ostatnim turnieju wojewódzkim i przygotowujemy się ostro do turnieju ogólnopolskiego. Tam będziemy grać i trwają przygotowania. Paweł dzisiaj po prostu ma inne zadania. Natomiast rzeczywiście ja <clears throat> chciałem powiedzieć, że na chwilę obecną po tych trzech latach Akademia naprawdę rozrosła nam się do dużych rozmiarów. Jesteście Państwo, jesteśmy dzisiaj na, na sali gimnastycznej przy P S P numer siedem, gdzie ćwiczą właśnie dwie grupy. Jedna to jest grupa kadetów i grupa mini singielek, czyli dzie-, dzieciaków, które, które już grają, proszę Państwa, w rozgrywkach wojewódzkich. Tak jak wspomniałem, właśnie te dziewczyny, które tam siedzą, grały nawet w ten weekend tam o mały włos nie wyszły z pierwszego miejsca, więc po dwóch latach tak naprawdę tych treningów osiągamy już bardzo dobre wyniki sportowe. Mamy w Akademii, proszę Państwa, na chwilę obecną czterech trenerów. Nie liczę pana trenera głównej kadry seniorskiej, chociaż on też trenuje tutaj, też stara się dołączać do treningu juniorów dla odmiany, czyli tych, tej kadry, która będzie uzupełniać nam w przyszłości tą główną kadrę seniorską. Szanowni Państwo, no cóż, na jesień większość z tych grup będzie zgłoszona do rozgrywek już łódzkich, pod patronatem Łódzkiego Związku Piłki Siatkowej. Czyli to nie jest już zabawa w siatkówkę, taka jak to była do tej pory gdzieś tam amatorska, tylko zaczyna nam się robić profesjonalny sport w Radomsku, profesjonalna siatkówka. Cieszymy się, że tak w miarę szybko to postępuje, ale ciężka praca właśnie i trenerów, i całego zarządu, no, została dostrzeżona, powiem tak szczerze.